No to co? O, żabka. Żabula. Siedzi sobie w sztolni. Dawno tutaj nie byłem. Widzę, że się trochę pozawalało. Oczywiście puszki z żubrów. Zobaczmy, jak dalej wygląda. No, trochę się tutaj poobsuwało nam. Ale tylko trochę. W każdym bądź razie do przejścia jest. No, trochę się tu poobsuwało. Ewentualnie ktoś pomagał. Auć. Blisko. W miarę sucho. Tu się na środku widzę zawaliło. Tam chyba dało się pójść bliżej, już nie pamiętam. Jak tam to oświetlenie? Da się mocniej? Czy się nie da mocniej? Ciemno. Tak jest najmocniej. No, to jest blisko. Tyle wykopane. Szczelina dalej idzie. W teorii łatwo dojść dalej. Ślad po wiertle. Sztolnia ciekawa, nie wiem, co oni tu mogli wydobywać. Ale coś pewnie wydobywali. Ale geologicznie to tak chyba mało stabilne ten, ta sztolnia jest. Ale fajny chłodek. Dobra, idziemy do końca. Zobaczymy, co na końcu. Czy się coś zmieniło? Ostatni raz tu byłem z chyba trzy lata temu. Czy jakoś tak. Trzeba będzie odszukać swój stary film i porównać.
Czy jest różnica? Ale poobsypywane jest. Chyba to tak nie było poobsypywane. No. Całkiem, całkiem, całkiem się tu zapada. Jeszcze dziesięć lat i już tu się nie wejdzie pewnie. Bo się wszystko rozwali. Tu też się widzę zapadło pięknie. Oczywiście puszki po tyskich pełno. O, pięknie. Grzęznąć tutaj to bym nie chciał za bardzo. No, trochę błotko. Jakieś stare dechy. Znowu się tu zapadło nam wszystko. O. No, nie ma błota. Sucho. O dziwo. O, pod koniec już błotko się robi. No i koniec. Nie no, sucho jest. No, oczywiście jakiś kurde czubek z żubrem już tutaj dotarł na koniec, nie? Jak mogło być inaczej. No i co? Ściana. Ktoś tu coś bazgrał palcem. Nie wiem co. Ciężko przeczytać. Już sztolnia se taka fajna, no. Jakieś dwa metry wysoka. I z metr osiemdziesiąt szeroka. Będzie. Oczywiście lampa już dalej nie sięga. Świeci wszędzie i nigdzie. Na końcu widać światełko? Widać światełko w tunelu. No to co? Wracam do wyjścia. Cóż mi innego zostało? Jak stąd wychodzić? Także jeszcze da się po tej sztolni pochodzić. Nie wiem co z tą górną, bo jeszcze jest górna sztolnia, ale wejścia nie znalazłem, pewnie zasypane. Chyba że już się zawaliło tak, że już faktycznie bez koparki ani rusz. Tylko ona jest wyżej dużo, ta jest na samym dole góry. Góry, górki.
Także miejsce takie spoko, no. Pewnie nie za specjalnie bezpieczne, ale tragedii jeszcze nie ma. Chociaż zawsze może coś na głowę pewnie spaść. Tak jak takie coś by wypadło. I potem leżą kamole. No, to może w każdej chwili runąć. Nie powiem, że nie. Bo to się tak trzyma, jakby chciało, a nie mogło. No. Czymś takim dostać w palnik mogłoby się skończyć nieciekawie. Dobra, idę dalej. Światełko w tunelu widać coraz bliżej. Znowu będzie. Tu to fajne kamyki pospadały. O, po czymś takim to chyba byłby zgon. To chyba stąd wszystko runęło. No. Nie za ciekawie. A po czymś takim to już w ogóle. To stąd odpadło? Z sufitu? Jak to się tam nazywa? Spąk się to nazywa, tak? W kopalni. Dobra, tam byłem, tam jest płytko. No co no, nic nie pozostaje jak iść do wyjścia. Tu to chyba ktoś to naznosił to wszystko, bo tak w jednym miejscu uwalone. No, bardzo luźne. Luźno jak. Dobra, trzeba pokonać te zgliszcza. Tu jeszcze tylko coś się ostało chyba po staremu, albo komuś się chciało to ustawiać. Chociaż nie, zakopane to raczej się komuś nie chciało tego ustawiać. Tylko się tak ostało. Tu się już zawaliło. Tam jakaś niezła szczelinka.
Nie mam jak zaświecić tam głęboko. No i na czworaka zaraz będziemy wyłazić. To tyle.